Ten deser to prawdziwe niebo w gębie, mimo że nazwa wcale nie przypomina, żeby miał być smaczny. Deser z wykopu, a tak naprawdę pyszny mus czekoladowy z ciastem kakaowym pokruszonym na górze. Zapraszam po szybki przepis. Do jego przygotowania potrzebujemy tylko dwa składniki: pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydziestki szóstki i sto gramów czekolady mlecznej. Zaczynamy od przygotowania śmietanki. pięćdziesiąt mililitrów z całości wlewamy do garnka, podgrzewamy, ale nie zagotowujemy. Następnie wyłączamy palnik, dodajemy połamaną czekoladę i całość odstawiamy na dwie minuty bez mieszania. Po upływie dwóch minut masę mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Czekolada powinna się dobrze rozpuścić, a następnie całość studzimy do temperatury pokojowej. Uwaga, nie wkładamy tego do lodówki. Resztę śmietanki, czyli sto pięćdziesiąt mililitrów schłodzone, ubijamy na trzy czwarte, czyli tak nie do końca na sztywno, ponieważ jeszcze będziemy mieszać z czekoladą i żeby się nam nie zważyła całość, nie możemy śmietanki ubić do końca. Teraz należy zahartować masę czekoladową poprzez dodanie kilku łyżeczek śmietanki do masy. Mieszamy po każdym dodaniu. I teraz wolnym strumieniem wlewamy masę czekoladową, cały czas mieszając ręcznie do połączenia się. Mus czekoladowy przelewamy do pojemniczków przeznaczonych na słodki stół. Tak zakrywamy do około trzech czwartych wysokości. I teraz na koniec posypujemy na górę każdego z deserków troszeczkę ciasta kakaowego. U mnie jest to reszta biszkoptu z tortu. Na górę możemy również użyć pokruszone kakaowe ciasteczka, co mamy pod ręką. Ja akurat robiłam wcześniej tort, zbiegło mi trochę ciasta z biszkoptu i postanowiłam posypać to na deserki. I w ten oto sposób nasza ziemia z wykopu jest już gotowa. Ja życzę Wam wszystkiego smacznego.